Hej, witajcie na moim kanale, jestem Alicejm. Jak widzicie, dzisiaj jesteśmy na innym serwerze niż zwykle. Ponieważ e, zrobiłam sobie coś takiego, że spróbujemy zrobić... Zrobiłam sobie taki challenge, że ym, spróbujemy zrobić cały dom z różowych bloków, chyba że szkło... A nie, z takich różowych, to podchodzą tak bardziej różowe, ale szkło będziemy mieli bie- białe, bo inaczej nie wyjdzie. No dobra, no to teraz tak, musimy wziąć różowe rzeczy. Czyli ten bierzemy kolorek, ten bierzemy. Fioletowy już nie będziemy brali, bo nie uważa się go za różowy. Ale czekajcie, jedną chwilkę. Yy, Okej, dobra, tu mamy red, nie. Purple, ale on podchodzi bardziej, widzowie, patrzcie, pod różowy, nie? Pink, magenta, widzicie, i pink. Dobra, to wszystko oprócz tego weźmiemy. Yy, ten zamienimy. Przepraszam za reklamy. Okej, widzowie. Yy, dobra, to będziemy musieli usunąć. Weźmiemy zamiast tego szyby. Ale widzę, tu nie mamy różowych, chyba że to można zaliczyć tak bardziej pod różowe. To chyba zaliczymy bardziej pod różowy. Możecie mi napisać w komentarzach. Zrobimy oczywiście płotek i musimy wziąć jeszcze schodki. Dobra, mamy wszystko, czyli te dwa kolorki nam zostają, czyli taki i taki. Mm, dobra, to teraz tak zaczynamy, widzowie. Tak. Nie wiem, czy to tak robić, chyba nie jednak. Yy, zrobimy to w inny sposób. To usuniemy. Tak jakby to będą takie dwie części chyba, albo zrobimy to w ten sposób, że tak. O tak, o. Chyba tak to zrobimy. Tylko to trzeba stąd usunąć. Ok. Tu zrobimy tak. I tu będą drzwi.
I możecie y, napisać y, w komentarzach y, wszystkiego najlepszego mojemu bratu, bo ma dzisiaj urodziny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, okej. Tak jest. Sześć, dobra, najpierw robimy ściany, tak, a później będziemy robić dziury w oknach. Na okna w sumie. Okej, tu jeszcze jedno. Dobra, tak, to będzie wyglądać mniej więcej. Nie będzie to za ładny domek, ale chcę po prostu taki różowy domek sobie po prostu zbudować. Chyba jednak zrobię inny domek i będzie sam z jednego koloru. Okej, dobra. No to robimy jed- z jednego koloru, bo to mi się za bardzo nie podoba. Proszę. Okej, widzowie. Yy, czyli robimy, robimy domek z jednego koloru. I to chyba zrobię na podłogę. A to będzie... A to będzie yy, ściany wszystkie. To zrobimy domek sobie tu. czternaście, dobra. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery. Okej. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Yy, tak. Tak. Dobra. Taki jaśniutki, różowiutki. Więc oczywiście na tym serwerze będzie jeszcze więcej wyzwa- wyzwań z różnymi kolorami. Yy, nie tylko z różowym. Yy, w następnym odcinku chyba zrobimy niebieski jakiś, albo nie wiem, chyba niebieski, bo niebieskiego jest najwięcej. Oj. Dobra, robimy taki równy. Taki kwadraciak, bo nie chcę robić jakiegoś wymyślnego, nie? Dobra. Tak.
Dobra, to trzeba zniszczyć. Trzeba. E, Okej, przepraszam, że tak się za bardzo nie odzywam, ale jakoś tak wychodzi. E, dobra, no to się widzimy, jak coś już tutaj zrobię, nie? Okej, widzowie, jak widzicie, już troszkę zrobiłam. Tutaj mamy ściany. Teraz będzie trzeba, y, musimy zrobić jeszcze dach. Dach będzie, y, w sumie to sufit jest. Sufit będzie z tego. Dobra. I tutaj ogólnie to na razie będzie ciemno, bo jak wiecie, okien na razie nie ma. Bo dziur na okna nie robiłam jeszcze. Ale zaraz je zrobimy. Dobra. O. Tak, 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 tak. Ma być i oraz... I oraz ja to jestem dobra. <laughs> Okej. Oraz y, jakbyście wie- chcieli wiedzieć, to ta seria będzie się ciągła y, długo, bo, bo ona jest już... Ta seria jest z challenge'em kolorów, no to moim zdaniem trochę ją trzeba pociągnąć i dlatego odcinki będą się pojawiały też z niej. Dobra, jak widzicie, jest mega, mega ciemno. Zobaczcie, tu nic nie ma. Jest tak ciemno. Uwaga. Jest ciemno. Dobra, idziemy od z tej strony. O, to jest różowy, widzowie. Napiszcie, czy to jest różowy, czy fioletowy. Moim zdaniem podchodzi pod różowy i czerwony. I taki też fiolet. Nie wiem już. I ten kolor podchodzi pod fioletowy. Mogłam właśnie zrobić z tego, ale nie pomyślałam oczywiście. Bo zapomniałam, że mam jeszcze to. Dobra, oczywiście drzwi kładziemy te, bo jakie inne. Okej, słyszę, ja słyszę owcę. Nie wiem, czy tego nie zrobić właśnie o tak. I tak to będzie. Mam pomysł. Widzowie. Koło okien będą tak.
Dobra. Tak to będzie wyglądać, chyba że tu wstawimy to i to. Tak będzie lepiej wyglądało, ale to wcale nie wygląda za ładnie. Tylko tak zrobimy. Mm, tak już jest ładnie. Dobra, tak będziemy. To, że niby są takie e, takie te, co się, się otwiera, takie w starych domach, takie coś jest. Nie wiem, jak to się nazywa. Mm. I tu zrobimy... Nie, nie to będziemy tak robić. Jedna ściana taka, jedna ściana taka. Dobra. Okej. Mamy. Tutaj tak to wygląda bardziej jak świnka. Jak może tak się patrzy. Co nie? O, ty kurwa, akurat teraz przeszłaś koło mnie. Dobra. Zabiliśmy ją na dwa, dwa hity. Tu wstawiamy to. I to. E, tak. Dobra, tak. Bo będzie ładnie nawet.
Nawet nie chcą kolorować. Wychodź z tego pokoju! Oboje!